Dzień dobry wszystkim, serwus. Chciałem zaprosić motocyklistów, nawet i nie motocyklistów do Łeby na 12. Bike Łeba. Baner za mną jest, nie wiem czy widać. I również nami do Mieci, na Keje, którzy wiedzą wcześniej co byli, którzy wiedzą jaka jest impreza, byli, to na pewno przyjadą. No w tamtym roku była frekwencja niesamowita, w tym roku może też dopiszę, pogoda będzie, zamówiona już jest.
Który to, powiedz mi, który to twój zlot już w Łebie?
W Łebie 12 zlot, od początku, od pierwszego zlotu byłem. 12 zlot mój w Łebie i przyjeżdżam chętnie, bo jest atmosfera, no to jest to, że to jest atmosfera zlotowa, prawdziwego zlotu takiego, nie? Gdzie są i motocykliści, i ci, co na większych bajkerach jeżdżą, i na mniejszych, i tak. To każdy, kto przyjedzie, nikt nikogo nie wygania. Każdy ma, tylko jest pewien regulamin. No, są godziny, tam jest uzdrowisko. I jako że jest uzdrowisko, nie wolno po godzinie 23 strzelać z rury, jak strzelać z rury, palić gum. To po prostu trzeba trochę ciszej się zachowywać. Z tego względu, że to jest uzdrowisko. A tak jest dowolność, tak jak na każdym tym. Palnik, czwartek, piątek i sobota. A później niedziela odpoczynek, bo wyjazd. A kto chce, może wcześniej przyjechać. Będziemy tam tydzień już wcześniej. Także będą, zresztą to co zawsze, gadżety, będą różne naszywki, będą różne znaczki, nieznaczki, to wszystko co powinno być i co interesuje motocyklistów, nie? Także, no i powiem wam, że na kei się trochę zmieniło dla tych, co nie byli, bo część wyburzona, nie ma już portu Łeba. Szkoda, bo to była dobra knajpka, do której się chodziło. No ale na pewno powstanie tam co innego. No i oczywiście do Mieci na wędzoną rybę, nie? Tam jest obowiązkowa taka, że ludzie idą, cieszą się z tego, bo Miecia jest swoja dziewczyna, ona uwielbia motocyklistów, chłopaki przychodzą, to jest naprawdę taka kobieta z duszą, nie? I no, słuchajcie, wszystko jest od pogody. Pogoda będzie, będzie zabawa, będzie ubaw, niedaleko do morza.
Poleżeć na tym. Przecież nikt nie mówi, żeby przyjechać, popatrzeć i uciec, nie? Trzeba być długo i ze wszystkimi się spotkać, zobaczyć po tej pandemii, kto jest jeszcze, kto żyje, kto nie, no bo to różnie bywa w życiu. Ludzie chorowali, ludzie umierali, ale liczę na to, że motocykliści to twarde gnaty są, to oni tak szybko nie umierają na jakąś tam choróbkę. Motocykliści umierają inaczej. No i także jeszcze raz zapraszam serdecznie do Łeby na jeden z największych zlotów motocyklowych w Europie, już nie w Polsce, w Europie. To oprócz są elefanty, różne tam gdzie idzie 40 tysięcy ludzi, ale to jest zima wtedy, nie? A tutaj jest taki normalny, z normalnych zlotów, to jest jeden z największych zlotów w Europie teraz, po pandemii. Bo nie wiemy, jak oni będą tam gdzieś, może gdzieś ktoś organizuje jeszcze jakieś zloty, ale tak jak tutaj jest, to nie ma nigdzie. No po prostu trzeba tą atmosferę umieć zrobić i przez to szacun dla wszystkich ludzi, bo to tylko od nich zależy, jak jest na zlocie, jak się zachowują, to jest to tylko ludzie są współorganizatorami tego porządku, tego wszystkiego, co się tam dzieje. Bardzo dobry kontakt, ale mówię ci, no wyrwiesz to wyrwiesz tamto, a tutaj nie.
Ale on jest elastyczny.
On jest elastyczny, tak. 3 minuty.
A co ty robisz uchwyt, tak?
No bo tutaj robię ten, wiesz, bo o, on ma tu, z tego mu się zerwało takie coś, nie? Plastikowe, czerwone. I to jak przewleczę tędy i zepnie, nie może zapiąć, to mu jak jedzie lata.
Aha.
A ja mu tu, wiesz, dorabiam to, ale muszę zrobić grubsze, bo tu bardzo cienkie jest. Jakbym założył na to cienkie, to... O, widzisz. O.
Aha, czyli to skleisz, przedziurawisz później.
I teraz dziurkę zrobię i jak chwyci, to będzie trzymać teraz, wiesz.
Porwałam.